Zapraszam do Bajkolandii. Posłuchaj mojej bajki. Uwięzieni w grze. Olek siedział w swoim pokoju, wpatrując się w ekran laptopa. Super Pixel Battle trzy tysiące. Tak nazywała się gra, którą właśnie skończył. Przeszedł wszystkie poziomy, pokonał wszystkich bossów i zdobył wszystkie możliwe osiągnięcia. Teraz zamiast cieszyć się zwycięstwem, czuł nudę. No i co teraz? Mruknął do siebie, przeklikując ekran startowy. Kochał gry komputerowe. Uwielbiał rozwiązywać zagadki, pokonywać przeciwników, zdobywać nowe skille i odkrywać ukryte sekrety. Ale ostatnio wszystko wydawało mu się zbyt proste. Wszystkie gry wyglądały podobnie. Brakowało mu wyzwania. Nagle usłyszał dźwięk przychodzącej wiadomości. Zuzia. Ej, znalazłam coś dziwnego, wpadaj do mnie. Olek uśmiechnął się i chwycił plecak. Zuzia mieszkała dwie ulice dalej i była jego najlepszą przyjaciółką od zawsze. Nie grała tyle co on, ale za to była geniuszem łamigłówek i zagadek logicznych. Jeśli jakaś gra miała trudną sekwencję kodów do złamania, to Olek wiedział, że Zuzia znajdzie rozwiązanie szybciej niż jakikolwiek poradnik w internecie. Gdy wszedł do jej pokoju, Zuzia siedziała na podłodze. Przed nią leżało stare kartonowe pudełko. Co to jest? Zapytał, siadając obok. Zuzia podniosła na niego wzrok. To jakaś retro gra, ale nie mam pojęcia, skąd się tu wzięła. Olek zmarszczył brwi. Jak to? Zuzia wzruszyła ramionami. Byłam na strychu, szukałam jakichś rzeczy do projektu z historii i znalazłam to. Tylko że... Zuzia spojrzała na niego uważnie. Nigdy wcześniej tego nie widziałam. Olek spojrzał na pudełko. Było stare, zakurzone, ale napis na nim wyglądał, jakby został wydrukowany wczoraj. Game Master. Portal do świata gier. Pod spodem widniało małe hasło. W tej grze granica między światem realnym a wirtualnym nie istnieje. Olek spojrzał na Zuzię. To wygląda jak jakiś żart. Wiem, przyznała Zuzia. Ale spójrz na to. Otworzyła pudełko i wyjęła mały srebrny dysk. Nie wyglądał jak standardowa płyta C D, bardziej jak coś, co nie powinno istnieć. Nie ma tu nawet logo firmy, zauważył Olek. Ani instrukcji, dodała Zuzia. Po prostu ten dysk i koniec. Olek przygryzł wargę. No dobra, to chyba oczywiste, co musimy zrobić. Zuzia spojrzała na niego ostrożnie. Olek, jeśli to jakiś wirus, rozwalimy komputer moich rodziców. A jeśli to najlepsza gra, w jaką kiedykolwiek zagramy? Olek uśmiechnął się szeroko. Zuzia przewróciła oczami. Kiedyś cię to wpędzi w kłopoty.
Oczywiście, przytaknął Olek. Ale dzisiaj nie jest ten dzień. Włożył dysk do komputera Zuzi i nacisnął przycisk Start. Ekran zamigotał. I wtedy wszystko się zmieniło. Najpierw była ciemność. Potem wokół nich pojawił się kod. Zielone, pulsujące linie, które wirowały w powietrzu. Co się dzieje? Zawołała Zuzia, ale jej głos brzmiał, jakby odbijał się od niewidzialnych ścian. Olek próbował się ruszyć, ale jego ciało zaczęło się rozpływać w pikselach. Zostawili rzeczywistość. A kiedy otworzyli oczy, byli w grze. Olek spojrzał na swoje dłonie. Były bardziej kanciaste, jakby zrobione z grafiki komputerowej. Stali na wielkim, neonowym placu. Wokół nich wznosiły się budynki złożone z pikseli i cyfr, a na niebie zamiast chmur unosiły się olbrzymie kody binarne. Wielki hologram rozbłysnął przed nimi. Witajcie w grze Game Master, portal do świata gier. Jeśli chcecie wrócić do swojego świata, musicie ukończyć wszystkie poziomy. Ale uważajcie, w tej grze nie ma opcji wyjdź. Zuzia spojrzała na Olka. Żartujesz sobie, prawda? Olek przełknął ślinę. Wciągnęło ich do gry i teraz musieli ją wygrać, żeby wrócić do domu. Olek i Zuzia stali nieruchomo, patrząc na otaczający ich cyfrowy świat. Okej, więc jesteśmy w grze, powiedział Olek, wciąż nie mogąc w to uwierzyć. Zuzia spojrzała na swoje dłonie, które wyglądały teraz jak postacie z animacji komputerowej. To musi być sen. Potrząsnęła głową. Jakiś bardzo realistyczny, dziwny sen. Ale Olek już przestał w to wierzyć. Znał gry komputerowe na wylot i to, co się działo, nie przypominało zwykłej rozgrywki. Czuł pod stopami twardą ziemię, słyszał dźwięki wirujących kodów, a nawet lekki powiew wiatru, który pachniał czymś sztucznym. Nie, to nie był sen, to była rzeczywistość. Tyle, że wewnątrz gry znajdowali się w ogromnym neonowym mieście. Wysokie budynki mieniły się kolorowymi światłami, a po ulicach poruszały się postacie, które wyglądały jak N P C. Postacie niezależne, zaprogramowane przez twórców gry. Były tam roboty sprzedające jedzenie w pikselowych budkach, postacie ubrani jak wojownicy, magowie, a nawet dziwne, półprzezroczyste postacie, jakby jeszcze się nie doładowały. To wygląda jak jakaś gra R P G, zauważyła Zuzia, rozglądając się.
Ale pytanie brzmi, jaki mamy cel? Olek właśnie chciał coś powiedzieć, gdy nad ich głowami pojawił się wielki ekran. Poziom jeden. Miasto pikseli. Misja. Odnajdź klucz systemowy, by przejść dalej. Czas. sześćdziesiąt minut. Zuzia otworzyła szeroko oczy. Co? Mamy godzinę na znalezienie jakiegoś klucza? Olek podrapał się po głowie. Czyli jak nie znajdziemy klucza, to co? Ekran zniknął, ale odpowiedź przyszła szybciej niż się spodziewali. Pod ich stopami ziemia zaczęła się trząść. Budynki wokół nich rozpływały się w powietrzu. Ulice zaczęły się kurczyć, a ściany pikselowych budowli zamykały ich w wąskim korytarzu. O nie! Jęknęła Zuzia. Ta gra nie będzie łatwa. Olek spojrzał na nią z błyskiem ekscytacji w oczach. No to zaczynamy. Olek i Zuzia zaczęli biec przez wąskie uliczki miasta, szukając jakiejś podpowiedzi. Po kilku minutach trafili na dziwną postać. Był to mały, pikselowy chłopiec z wielkimi oczami. Witajcie, poszukiwacze klucza, powiedział z uśmiechem. Zuzia zmrużyła oczy. Jesteś N P C-em, prawda? Tak, i mam dla was zagadkę. Jeśli odpowiecie poprawnie, wskażę wam drogę do klucza. Olek przewrócił oczami. To twoja działka, Zuzia. Zuzia uśmiechnęła się i skinęła głową. Dawaj pytanie. Pikselowy chłopiec klasnął w dłonie, a nad jego głową pojawił się tekst. Mam klucz, ale nie otwieram drzwi. Czym jestem? Zuzia zmarszczyła brwi i zaczęła intensywnie myśleć. Olek spojrzał na nią niepewnie. No? Zuzia nagle się rozpromieniła. Odpowiedź brzmi hasło. Klucz do czegoś, ale niekoniecznie do drzwi. N P C uśmiechnął się szeroko. Brawo! Przed nimi nagle otworzyły się drzwi do następnej części miasta. Olek klasnął w dłonie. No i to rozumiem. Ale zanim zdążyli wejść, coś ich zatrzymało. Z ciemnej uliczki wyszła wielka pikselowa postać. Była wysoka na trzy metry i wyglądała jak bug, błąd w systemie. Nie przejdziecie dalej, rozległ się metaliczny głos. Olek uśmiechnął się szeroko. No dobra, czas na walkę. Pikselowy potwór, który pojawił się przed Olkiem i Zuzią, wyglądał jak coś, co nie powinno istnieć w żadnej grze. Jego ciało było częściowo przezroczyste, jakby złożone z kodu, który rozpadał się i składał na nowo. W niektórych miejscach brakowało mu kawałków, a zamiast rąk miał mgliste, migoczące piksele. Nie przejdziecie dalej, powtórzył metaliczny głos. Olek i Zuzia cofnęli się o krok. To jakiś błąd systemu, wyszeptała Zuzia. Może gra jest niedokończona? Może, przyznał Olek. Ale niezależnie od tego musimy go pokonać.
Potwór poruszył się naprzód, a ich ekrany rozbłysły czerwonym napisem Tryb walki rozpoczęty. Olek szybko rozejrzał się dookoła. W każdej grze walka działa inaczej. Może mamy jakieś ataki? Zuzia podniosła ręce. Na nadgarstkach pojawiły się opaski z paskiem energii. Chyba tak, zawołała. Spróbujmy coś zrobić. Olek zacisnął pięści. Okej, systemie, daj mi broń. Nagle w jego dłoniach pojawił się świetlisty miecz. Wow, to mi się podoba. Zuzia spojrzała na siebie. W jej dłoni pojawiła się kula energii. Super, mruknęła. Czyli ja będę od magii, a ty od bicia potworów? Zawsze chciałem być wojownikiem. Olek uśmiechnął się i skoczył na przeciwnika. Potwór ryknął i wyciągnął pikselową rękę. Uderzenie. Olek ledwo zdążył uskoczyć, gdy podłoga pod nim zamieniła się w znikające piksele. Ten stwór dosłownie rozwala grę, zawołał. Musimy się spieszyć. Zuzia skupiła się i rzuciła swoją kulą energii w stronę potwora. Trafiła go w pierś i... Ekran zamigotał. Potwór przez chwilę stanął w miejscu, jakby coś w nim się zawiesiło. Działa! Krzyknęła Zuzia. Olek rzucił się do ataku i ciął mieczem prosto w środek potwora. Pikselowy stwór rozpadł się na cyfrowe fragmenty. Na ekranie pojawił się komunikat. Przeciwnik pokonany. Otrzymano dostęp do labiryntu gliczy. Za miejscem, gdzie zniknął potwór, otworzyła się dziwna, migocząca brama. Olek i Zuzia wymienili spojrzenia. No to idziemy, powiedział chłopak i wkroczył pierwszy. Za nimi wszystko się rozmyło. Labirynt nie był normalnym miejscem. Ściany znikały i pojawiały się co kilka sekund, niektóre korytarze zmieniały kierunek, a schody prowadziły donikąd. To niemożliwe, powiedziała Zuzia, obracając się wokół własnej osi. Jak mamy przejść przez coś, co się ciągle zmienia? Olek spojrzał na zegar w rogu ekranu. Pozostały czas dwadzieścia minut. Musimy się spieszyć, powiedział. Spróbujmy znaleźć wskazówki. Wtedy usłyszeli dźwięk kroków. Zza zakrętu wyszedł kolejny N P C. Była to dziewczyna w niebieskim płaszczu z wielkimi pikselowymi okularami. Witajcie w labiryncie gliczy, powiedziała. Możesz nam pomóc? Zapytała Zuzia. Dziewczyna skinęła głową. Tak, ale musicie odpowiedzieć na kolejną zagadkę. Olek spojrzał na Zuzię. No dobra, teraz twoja kolej. Dziewczyna w okularach uśmiechnęła się i powiedziała: Im więcej mnie używasz, tym mniej mnie masz. Czym jestem?
Zuzia spojrzała na Olka. To proste, czas. Postać uśmiechnęła się szeroko. Dobra odpowiedź. Dostęp do wyjścia odblokowany. Przed nimi pojawiły się schody prowadzące do wyjścia. Olek klasnął w dłonie. No i to rozumiem. Zuzia spojrzała na zegar. Pozostały czas. Trzy minuty. Szybko, zawołała. Rzucili się do biegu. Schody zaczęły znikać pod ich stopami, ale zdążyli wyskoczyć w ostatnim momencie. I wtedy labirynt rozpadł się za nimi, a przed nimi czekał kolejny poziom. Olek i Zuzia wylądowali na metalowej platformie unoszącej się w powietrzu. Wokół nich widniała niekończąca się przestrzeń pełna pływających zer i jedynek, jakby znajdowali się wewnątrz systemu gry. Nie wygląda jak zwykły poziom, mruknęła Zuzia, rozglądając się. Pod nimi pulsowały ogromne bloki kodu, które układały się w różne wzory. Czasami przypominały mosty, czasami platformy do skakania, ale wszystko zmieniało się co sekundę. Olek spojrzał na ekran. Poziom cztery, strażnik kodów. Misja. Pokonaj bossa i znajdź kod wyjścia. O nie, jęknął Olek. To oznacza tylko jedno. Zuzia westchnęła. Walka z bossem. I wtedy cała przestrzeń zatrzęsła się, a przed nimi pojawiła się ogromna postać zbudowana z czystego kodu. Był to strażnik kodów. Jego ciało było złożone z wirujących zer i jedynek, a jego twarz przypominała maskę bez emocji. Jego głos zabrzmiał jak echo. Nikt nie przechodzi dalej bez zgody systemu. Zuzia uniosła brwi. I co teraz, grzecznie poprosimy? Olek spojrzał na pasek energii, który nagle pojawił się przed nimi. Mieli tylko pięćdziesiąt procent życia. No cóż, chyba trzeba walczyć. Strażnik kodów podniósł rękę, a jego dłoń zamieniła się w wielką kulę błędu. Rzucił ją w stronę Olka i Zuzi. Uwaga! Krzyknął Olek i pociągnął Zuzię na bok. Kula uderzyła w platformę, a ta rozpadła się na piksele. To się rozpada! Zawołała Zuzia. Olek spojrzał na swoje ręce. Broń! Dajcie mi broń! Gra chyba zrozumiała jego prośbę, bo w jego dłoniach pojawiła się energetyczna włócznia. Zuzia dostała coś innego. Cyfrową tarczę, która odbijała ataki. Okej, mamy narzędzia, powiedział Olek. Teraz tylko trzeba go pokonać. Strażnik kodów rzucił w nich kolejną falą pikselowych błędów, ale Zuzia odbiła ją tarczą. Nieźle! Pochwalił ją Olek i skoczył w stronę bossa. Przeciwnik był szybki. Olek uderzył włócznią, ale strażnik kodów zniknął i pojawił się za nim. Za wolno! Rozbrzmiał mechaniczny głos. Strażnik kodów wyciągnął dłoń i próbował pochłonąć Olka w kodzie gry. Ale wtedy Zuzia rzuciła tarczę, trafiając bossa prosto w pierś. Strażnik zadrżał. Błąd systemu. Atak zablokowany.
Olek, teraz! Zawołała Zuzia. Olek zebrał całą siłę i rzucił włócznią wprost w serce strażnika kodów. Uderzenie. Ekran zamigotał, a wielki napis rozbłysnął nad ich głowami. Boss pokonany, otrzymany kod wyjścia. Strażnik kodów rozpłynął się w powietrzu, a przed nimi pojawiła się jasno świecąca konsola z wyświetlonym tekstem. Aby opuścić grę, wpiszcie kod. Olek i Zuzia spojrzeli po sobie. Jaki kod? Zawołał Olek. Niczego takiego nie dostaliśmy. Zuzia zamyśliła się. Czekaj, może nie musieliśmy go zdobywać. Może już go znamy. Olek spojrzał na nią zdziwiony. Co masz na myśli? Zuzia spojrzała na ekran i powoli wpisała jedno słowo. Wyjście. Konsola zamigotała. I wtedy wszystko zniknęło. Gdy Zuzia wpisała słowo wyjście, wszystko wokół nich zaczęło się rozpadać. Platformy zniknęły, pikselowe budynki rozwiały się jak dym, a otaczająca ich przestrzeń zamieniła się w wirujące kody binarne. Chyba się udało, zawołał Olek, ściskając dłoń Zuzi. Ale nagle... Nie możecie odejść. Głos wibrował w powietrzu. Był inny niż ten należący do strażnika kodów. Był głębszy, potężniejszy. To była sama gra. System nie pozwala na zamknięcie sesji. Zuzia spojrzała na Olka. Czyli co? Jesteśmy uwięzieni? Nie, powiedział chłopak stanowczo. Ta gra to kod, a każdy kod ma lukę. Pod ich stopami otworzyła się czarna otchłań, wciągając ich w sam środek cyfrowego chaosu. Zobaczyli tysiące mniejszych światów, poziomy, których nie przeszli, miejsca, których nigdy nie odkryli. Były tam światy przypominające średniowieczne zamki, kosmiczne stacje, wyścigowe areny. Ale Olek dostrzegł coś jeszcze. Na samym dole, pod wszystkimi poziomami widniało jedno słowo. Reset. Właśnie o to chodzi, krzyknął Olek. Co? Zapytała Zuzia. Każda gra ma reset. Jeśli go użyjemy, system się zawiesi i wyrzuci nas. A jeśli nie? To nie mamy innego wyjścia. Olek wyciągnął rękę i uderzył w napis reset. I wtedy gra się zawiesiła. Kiedy Olek otworzył oczy, znów siedział w pokoju Zuzi. Przez chwilę nic nie mówił. Patrzył na ekran komputera, gdzie jeszcze chwilę temu była gra. Teraz zniknęła. To koniec? Zapytała Zuzia, również zbita z tropu. Olek próbował kliknąć na ikonę gry, ale zamiast tego pojawił się komunikat. Program usunięty. Game Master nie istnieje. Zuzia powoli odwróciła się do Olka. Czy my naprawdę tam byliśmy?
Byliśmy, odpowiedział chłopak, przecierając oczy. I chyba nigdy więcej nie chcę tam wracać. Przez chwilę oboje siedzieli w ciszy. Potem Olek wybuchnął śmiechem. To było niesamowite! Zuzia zmrużyła oczy. Olek, ledwo uciekliśmy. Mogliśmy tam zostać na zawsze. No tak, przyznał chłopak. Ale to wciąż była najlepsza gra, w jaką kiedykolwiek grałem. Zuzia przewróciła oczami, ale uśmiechnęła się. Tylko ty potrafisz tak na to patrzeć. Olek spojrzał na pusty ekran. Myślisz, że ktoś inny też mógł dostać tę grę? Zuzia wzruszyła ramionami. Kto wie. Ale jeśli tak, to oby mieli refleks tak dobry jak my. Kilka dni później Olek i Zuzia siedzieli na ławce w parku, jedząc lody i rozmawiając o wszystkim, oprócz gier. Po tym, co przeżyli, oboje uznali, że na jakiś czas robią sobie przerwę od ekranów. Wiesz, zaczęła Zuzia, patrząc na chmury, czasami zapominam, że naprawdę tam byliśmy. Olek pokiwał głową. Ja też. Ale kiedy myślę o tym, co by było, gdybyśmy nie znaleźli kodu wyjścia, robi mi się dziwnie. Zuzia zamyśliła się, po czym spojrzała na niego z uśmiechem. Może gra się po prostu pomyliła i nie powinniśmy tam trafić. Może to był jakiś stary eksperyment, który nie działał jak trzeba. Olek wzruszył ramionami. Możliwe, ale jedno wiem na pewno. Olek uśmiechnął się szeroko. Byliśmy najlepszymi graczami, jakich ta gra kiedykolwiek miała. Zuzia przewróciła oczami, ale zaśmiała się. Wcale nie była taka trudna. Nie była trudna? Olek spojrzał na nią oburzony. Zuzia, prawie zniknęliśmy w cyfrowej otchłani. No dobra, może trochę była trudna, przyznała z uśmiechem. Zapadła chwila ciszy. Spojrzeli na siebie i wybuchnęli śmiechem. Następnego dnia wyrzucili stary karton po grze i postanowili, że już nigdy więcej nie dotkną żadnego tajemniczego dysku bez nazwy. A przynajmniej nie w najbliższym czasie. Koniec. Mam nadzieję, że moja bajka ci się podobała. Jeśli tak, nie zapomnij zostawić kciuka w górę i napisać komentarz pod filmem. Do usłyszenia w kolejnej opowieści.